Cześć! W dzisiejszym materiale porozmawiamy o wadach oraz zaletach reklamy szablonowej oraz banerowej. Dowiecie się również, dla kogo te rozwiązania sprawdzą się najlepiej. Zapraszam do oglądania. Pierwszym tematem, który poruszymy, to wady reklamy banerowej, a są to ograniczona liczba miejsc emisji, wymóg ściśle określonych rozmiarów banerów, brak możliwości prezentacji jednego produktu z określoną ceną oraz brak możliwości komunikowania procentowych obniżek cen, promocji, okazji i przecen. Pierwszą wadą jest ograniczona liczba miejsc emisji. Jest to spory minus, ponieważ reklama banerowa na Allegro może być wyświetlana jedynie na stronie produktu i w wynikach wyszukiwania, co ogranicza możliwość przetestowania potencjału innych miejsc emisji. Drugą wadą są ściśle określone rozmiary banerów. I na Allegro wynoszą one dziewięćset trzydzieści dwa na sto dwadzieścia pięć oraz tysiąc osiemdziesiąt na dwieście osiemdziesiąt osiem pikseli. Banery przygotowane w innych formatach będą wymagały dostosowania, co wiąże się z dodatkowym nakładem czasu i pracy. Warto zapamiętać te wymiary, aby unikać niepotrzebnych poprawek. Kolejną wadą jest brak możliwości prezentacji jednego produktu z określoną ceną. Reklamy banerowe na Allegro nie pozwalają na promowanie konkretnego produktu z dokładną ceną. Konieczność użycia formatu cena od i linku do listingu ofert utrudnia precyzyjne przedstawienie oferty, co może zniechęcać potencjalnych klientów do zakupu. I ostatnią wadą jest brak możliwości komunikowania procentowych obniżek cen, promocji, okazji i przecen. Ta forma reklamy na Allegro nie pozwala na informowanie o procentowych obniżkach, promocjach czy przecenach, co może ograniczać skuteczność w przyciąganiu klientów szukających atrakcyjnych ofert. Teraz przejdziemy do zalet reklamy banerowej, którymi są personalizacja banera zgodnie z zasadami, dostosowanie banerów dla użytkowników komputerów i smartfonów, opcja wyboru kategorii wyświetlania banera, możliwość pokazania cech i jakości produktu oraz słowa kluczowe i wykluczające. Pierwszą zaletą jest personalizacja banera zgodnie z zasadami. Reklamy banerowe na Allegro pozwalają na dostosowanie treści i grafiki banera do konkretnej grupy docelowej zgodnie z określonymi zasadami platformy. Dzięki temu można stworzyć spójne i atrakcyjne komunikaty, które skutecznie przyciągają uwagę użytkowników. Personalizacja zwiększa szanse na dopasowanie przekazu do oczekiwań klientów. Drugą zaletą jest dostosowanie baneru dla użytkowników komputerów i smartfonów. Reklamy banerowe na Allegro są zoptymalizowane pod kątem wyświetlania zarówno na komputerach, jak i urządzeniach mobilnych. Dzięki temu docierają do szerokiego grona użytkowników, niezależnie od wykorzystywanego sprzętu, co zwiększa zasięg i skuteczność kampanii.
Kolejną zaletą jest opcja wyboru kategorii wyświetlania banera. Banery można precyzyjnie kierować na określone kategorie, co pozwala dotrzeć do odpowiedniej grupy docelowej. Dzięki temu reklama trafia do osób najbardziej zainteresowanych promowanymi produktami, zwiększając efektywność kampanii. Czwartą zaletą jest możliwość pokazania cech i jakości produktu. Banery umożliwiają wyróżnienie najważniejszych cech oraz wysokiej jakości produktu w atrakcyjnej formie wizualnej. Dzięki temu klienci mogą szybko zauważyć unikalne zalety oferty, co zwiększa szanse na przyciągnięcie ich uwagi. I ostatnią zaletą są słowa kluczowe i wykluczające. Dzięki możliwości dodawania słów kluczowych i wykluczających, banery mogą być precyzyjnie kierowane do odpowiedniej grupy odbiorców. To pozwala zwiększyć skuteczność reklamy, minimalizując ryzyko wyświetlania jej osobom niezainteresowanych ofertą. Dla kogo reklama banerowa to dobre rozwiązanie? Reklama banerowa to na pewno dobre rozwiązanie dla oficjalnych sklepów marek, rozpoznawalnych produktów, dla sprzedawców, którzy chcą rozwijać swoją markę, którzy kładą duży nacisk na wybraną serię produktów oraz dla sprzedawców sezonowych. Kolejną formą reklamy graficznej, którą omówimy, to reklama szablonowa. W pierwszej kolejności opowiemy trochę o wadach reklamy szablonowej, którymi są mniejsza skuteczność w niszowych kategoriach, ograniczona długość hasła reklamowego, brak kontrastu logotypu oraz brak kontroli nad układem ofert. Pierwsza wada to mniejsza skuteczność w niszowych kategoriach. Reklamy szablonowe działają najlepiej w popularnych kategoriach, gdzie jest duży ruch. W niszowych kategoriach mogą generować mniej wyświetleń i kliknięć, co obniża ich efektywność. Drugą wadą jest ograniczona długość hasła reklamowego. Ograniczona przestrzeń na treść utrudnia przekazanie pełnej wartości oferty. Krótki format hasła, które nie może zawierać więcej niż trzydzieści pięć znaków, nie pozwala na wyróżnienie kluczowych atutów, przez co przekaz może być mniej skuteczny w przyciąganiu uwagi klientów. Trzecią wadą jest brak kontrastu logotypu. Czarne logo zlewa się z ciemnym tłem strony, a białe z jasnym, co sprawia, że staje się niewidoczne. Przy tych kolorach konieczne jest zastosowanie dodatkowego obramowania lub kontrastowego tła, aby zachować czytelność i rozpoznawalność marki. I ostatnią wadą jest brak kontroli nad układem ofert. Allegro automatycznie rozmieszcza produkty w szablonie reklamy, co może niekorzystnie wpływać na ich ekspozycję, więc jeśli wybierasz więcej niż trzy oferty, warto mieć to na uwadze.
Teraz opowiem trochę o zaletach reklamy szablonowej, którymi są prosta konfiguracja, możliwość pokazania karuzeli ofert w szablonie, szeroki zasięg, słowa kluczowe i wykluczające, dostosowanie szablonu dla użytkowników komputerów i smartfonów. Pierwszą z zalet jest prosta konfiguracja. W tym przypadku reklama generuje się bardzo łatwo. Wystarczy dodać logotyp, wybrać oferty, uzupełnić podstawowe elementy, takie jak słowa kluczowe, wykluczające, miejsce emisji, hasło reklamowe, stawki C P M i budżet oraz wkleić link, który będzie kierował do ofert z reklamy. Kolejną z zalet jest możliwość pokazania karuzeli ofert w szablonie. Reklama graficzna szablonowa na Allegro pozwala na prezentację kilku produktów jednocześnie, zwiększając szanse na zainteresowanie kupujących. Następną z zalet jest szeroki zasięg. W tym przypadku reklama graficzna szablonowa na Allegro wyświetla się w wielu miejscach, takich jak wyniki wyszukiwania, strona produktu, showcase na stronie głównej, podpowiedzi wyszukiwania, lewa kolumna i koniec listy produktów, co zwiększa szanse na dotarcie do większej liczby potencjalnych klientów. Dzięki temu produkty zyskują większą ekspozycję, co przekłada się na więcej kliknięć i potencjalnie wyższą sprzedaż. Kolejną zaletą są słowa kluczowe i wykluczające. Tak jak w reklamie banerowej, dzięki możliwości dodawania słów kluczowych i wykluczających, reklama może być precyzyjnie kierowana do odpowiedniej grupy odbiorców. To pozwala zwiększyć skuteczność reklamy, minimalizując ryzyko wyświetlania jej osobom niezainteresowanym ofertą. I ostatnią zaletą jest dostosowanie szablonu dla użytkowników komputerów i smartfonów. W tym przypadku sytuacja jest podobna do reklamy banerowej. Reklama szablonowa jest zoptymalizowana pod kątem wyświetlania zarówno na komputerach, jak i urządzeniach mobilnych. Dzięki temu dociera do szerokiego grona użytkowników, niezależnie od wykorzystywanego sprzętu, co przekłada się na większy zasięg i wyższą skuteczność kampanii. Dla kogo reklama szablonowa to dobre rozwiązanie? Reklama szablonowa to dobre rozwiązanie na pewno dla sprzedawców z dużą ofertą produktową, dla sprzedawców działających w konkurencyjnych kategoriach, dla firm, które chcą reklamować różne kategorie produktowe, dla sprzedawców, którzy chcą dotrzeć do szerokiej grupy odbiorców. Dzięki za obejrzenie. Jeśli filmik się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę. Na dzisiaj to już wszystko i do zobaczenia w kolejnych materiałach.